Bardzo fajnie wygląda to wyzwanie Iconic Moment FC Barcelona, bo tam, jak wspominałem wcześniej, jest Cruyff. Kilka ciekawych. Wow! <laughs> To będzie to, chłopie!
Co jest?
Ale różowa piłka będzie, ja pierdzielę, zobaczmy, co to jest. Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj mamy rewanżowy pojedynek wojny na piłki z Laszkiem. Witam bardzo serdecznie, siemanko.
Napiłem się łyka kawy, bo coś czuję, że będzie dobrze, naprawdę.
W takim razie zdrówko również sobie łyka kawy zrobię.
Witam, witam bardzo serdecznie. <laughs>
Moi drodzy, to jest rewanżowy pojedynek, jak już wspominam, więc bijcie wcześniej do Patryka, zobaczcie, jak tam wygląda pojedynek, a pojedynek, powiem szczerze, że był naprawdę mocny. Tak żeby nie spoilerować, trafiliśmy ikonę.
Żeby nie spoilerować nie jedną. <laughs>
<laughs> Dokładnie, także wbijcie, zobaczcie, jak tam to wszystko wyglądało. Pojedynek naprawdę spoko. Mamy naprawdę kilka dobrych kart tutaj do trafienia. I na koniec przegrany, moi drodzy, tutaj będzie musiał otworzyć paczkę, w której znajduje się Cristiano Ronaldo o overallu 95 bodajże. Wygrany otwiera tą paczkę i zachowuje sobie zawodnika, a przegrany musi squicksellować. Z takich kart, które widzicie, które są dostępne, jest na przykład Ronaldo, jest Kroos, jest Pellegrini, Maddison, Benedetto, jest kilka naprawdę dobrych kart. Najniższy overall to jest Hirving Lozano o overallu 86, także będzie naprawdę grubo.
To jest też ciekawe, nie? Najniższy overallowo jest gościu, czyli najsłabszy teoretycznie, ten, którego każdy chciał dostać za FUT Champions ostatnio na przykład, nie?
No, dokładnie.
<laughs>
Ale to jest bardzo spoko. Zobaczcie, moi drodzy, jak to wygląda. Za 100 końców praktycznie, które kosztują no, jakieś bardzo śmieszne pieniądze tutaj, 4 zł w tym przypadku, możecie sobie wylosować jedną piłkę.
4 złote.
Jak wam się poszczęści, to za 4 zł macie szansę na Cristiano Ronaldo. To jest w ogóle masakra. Teraz wyobraźcie sobie, co za 4 zł można byłoby zrobić w FIFA. Najprawdopodobniej dorzucić do skarbonki i zbierać po prostu na paczkę za 25 tysięcy.
<laughs> Właśnie miałem tak mówić, czy coś można.
<laughs> No.
Ja jestem gotów jak coś na pierwszym otwieraniu, także
Ja tak samo jestem gotowy, więc możemy otworzyć.
otwieram, idę po ikonę.
Idziemy po ikonę. Przy okazji, moi drodzy, jak ktoś trafi ikonę w paczce, to ma jeden punkt za ikonę i jeśli uda mu się wygrać, to ma drugi punkcik właśnie za wygraną.
A, idę.
Dobra, u mnie Anglia.
U mnie też.
Zobaczmy.
Ojej, złota.
Złota tak samo, więc będzie ciężki pojedynek. I to jest United.
To ty możesz zacząć w takim razie.
Uuu, okej. Teraz tak też przy okazji dla odmiany dzisiaj Lachu w koszulce United, ja w koszulce Realu, <laughs> więc zamiana...
<laughs> Wymianie się jest fajne.
U mnie jest Alex Telles, overall 83.
U mnie jest Pickford 8-3, czyli patrzymy na drugą kartę.
Uuu, czyli druga karta się liczy. Zobaczmy.
Tak jest.
Oj.
Co to jest?
Kurde, ale gameface'y wyglądają świetnie.
Giolini 80.
82 Di Lorenzo oraz Locatelli 79.
No to przegrywam.
Także 1-0.
0-1, panie kolego, zapisane, a ja ich quickselluję w takim razie. Nie przepalam ich na trenerów, tylko ich quickselluję, także no nie będę mógł z tego skorzystać.
Dokładnie.
Jedynie GP Pointsy dostanę, ale to wiecie, to wolałbym na trenerów przepalić. Dawidku, no zaczynasz jak ostatnio. <laughs>
Pytanie, jak skończę, nie? Ja jestem gotowy do otwarcia kolejnej piłeczki.
Ja też mogę otwierać.
Także mamy 1-0. Zobaczmy. Polujemy przede wszystkim na czarne piłki. Dla tych, którzy nie wiedzą, czarna piłka to zawsze jest coś chyba powyżej overallu 85. Więc kozak.
Albo 8... Oj, czekaj, bo Włochy.
Dobra, u mnie Anglia ponownie.
O nie, złoto.
Złoto tak samo. I to jest chyba... Nie, to nie jest Chelsea. Uuu.
No dobra, to ja zacznę.
Jest transfer. Okej, mów.
Çalhanoğlu 82.
No tutaj jest transfer z Realu Madryt najprawdopodobniej do Totków. Kojarzysz pana? Lewy obrońca?
Najprawdopodobniej, ale Reguilon?
Tak, to jest Reguilon.
Bo z Bale'a byś się nie cieszył.
Bo to...
Byś się cieszył, tfu.
<laughs> Tak, to jest Reguilon, lewy obrońca.
<laughs> Ile on ma?
80 overalla.
No to 1-1. <laughs> Ty quickselujesz.
Jeden.
Dobrze, dobrze. Creative Playmaker.
Dobra, no to tu.
Kto był jeszcze w środku? Zaraz zobaczę.
Dobra, release.
Marus jedzie jakiś szynę. No, ale tak jak mówisz, game face'y są bardzo fajne tutaj.
Tak, właśnie tutaj nawet jak w FIFA na przykład przy niektórych zawodnikach takich powiedzmy z niższych klubów, takich wiesz, niższych pod względem tego, że powiedzmy nie są powiedzmy tak mocno grywalni, widać, że te gameface'y nie są tak dopracowane, tak tutaj każdy gameface wygląda świetnie, nie?
Nawet... No tak, ja trafiłem ostatnio Zielińskiego, patrzę, a zarąbiście zrobiony Zieliński.
No teraz na przykład ten Telles też wyglądał na kozaku. No Reguilon też bardzo ładny. No i identycznie jakby pod względem tego, jak oni wyglądają, wydaje mi się, że PES troszkę chyba wygrywa z Fifą.
No i mają zieloną murawę.
Dobra. <laughs>
<laughs> Nie wiemy czemu w FIFA już nie ma, także.
FIFA jest szara, tak dla porównania możecie zobaczyć.
Kto pamięta czasy, kiedy murawa była zielona? To było piękne.
<laughs> No wiesz, na zawodników się wydaje tyle pieniędzy, to już na prostą murawę. Albo to na przykład będzie jakiś, wiesz, DLC, że będziesz mógł sobie murawy, kolor murawy zmienić, skoro już linie na przykład można zrobić różowe albo fioletowe.
Zielona. O nie, stary, jakbym grał na...
<laughs>
Nie, jakbym grał na różowej murawie, to bym się chyba...
Ja.
Ojejo. Albo na czarnej. Czarne bramki, czarna murawa, czarne linie, wszystko na czarno.
<laughs> O, no, pierdzielę.
Biegasz tylko, nie?
To byłoby świetne.
Co, otwieramy następną?
Bo u mnie nawet się już otwiera, więc jedziemy dalej.
Dobra. To już muszę podgonić jakąś ikoną, kurde. Ach, nie.
Wow! Ej, co jest? Ty, takie...
Na złoto to ikona.
No. Co ty gadasz, to jest ikona?
No na złoto jak masz to ikona. No nie, a ty czekaj, ja mam czarną.
To jest złoto.
Mogę ci jeszcze ją.
To jest bramkarz! Ja wiem, kto to jest!
Nie! To jest Kan, no musi być Kan.
Albo nie wiem, kto to jest. To jest Kan? To jest Kan! <laughs> Woo! 91! Defensive goalkeeper, panie i panowie, 97, Oliver Kahn! Ale jazda!
Prowadzisz ze mną w tym momencie 3-1.
Ale grubo i teraz to jeszcze nie jest koniec, zobaczmy.
No znaczy, dla mnie to jest koniec, bo Brozović 8-5, to bez podjazdu w ogóle.
Wow. Ale ostrość, 91 Oliver Kahn, później jest Coet i Kamil Glik, polski tutaj. Ale kurde, pięknie to wyglądało, naprawdę, jakby zobaczyłem, że to jest złota piłka, to z automatu wiedziałem, że to znaczy nie wiedziałem, ale wyglądało to po prostu świetnie.
Ale żeś mnie porobił.
Nice. Kolejna ikona, kolego.
To jest pierwsza ikona w twojej...
Bardzo ładny.
Ale jak? To jest... Ale ja wam pokażę nawet. Będziecie wiedzieli. To jest najlepsza możliwa karta do trafienia z tej paczki. Oliver Kahn.
Dokładnie. Oliver Kahn to jest najlepsza. Jedyna chyba ikona, która jest obecnie dostępna, to jest tej Iconic Moment FC Barcelona. To tam jest chyba Cruyff z tego, co widziałem. Jest też Deco. To chyba Deco ma niższy overall.
Kurde. Dobra, to ja muszę Van Bastena teraz dorwać.
Ale zobaczcie na to. Cruyff tutaj nawet ma taką różową kartę bardzo fajną, więc to...
Ciekawy.
Dobra, to ja mogę otwierać, już otwieram.
Otwierasz już? Dobra, proszę bardzo.
Czwarta piłka to jest, bo sobie zapisuję, żebyśmy się nie pogubili. Prowadzisz 3-1, panie kolego.
Zobaczymy, co ciekawego, ale kurde, cieplutko.
Już przynajmniej wiesz, kiedy są ikony, nie?
Dobra, tutaj już...
Na pewno.
No, teraz już wiem, ale wcześniej właśnie nie pokazało mi tej karty ikony.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, jest Anglia.
Jesteśmy w Chelsea, jest czarna.
Uuu, no to przegrywamy. Dobra, wiem, kto to jest.
Kogo masz?
Jest to Willian, Arsenal.
Ja mam Ziyecha 8-6.
I to jest 84, kurde, Willian. Aj, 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 aj.
Czyli 2-3. Delikatnie, powoli odrabiam, a ty quickselluj.
Czyli 2 do 3.
Ale Ziyech fajną kartę ma. 8-6, potencjał 27.
No kurde, właśnie Willian też mega fajnie. Gdyby był remis, no to chyba w drugiej byś mógł przegrać, bo jest Ruben Dias jako drugi.
Ile ma?
2,82.
A, no to bym przegrał w drugiej, no.
No.
Ale tak nie ma. <laughs>
Jakby masz takie zaciągi do tego, żeby quicksellować skrzydłowych.
No to jak trafisz Ronaldo, to ci go squickselluję.
Póki co mam...
<laughs>
<laughs>
Nie ma problemu. Dawid?
Za chwilę, jak na koniec co najwyżej musiałoby tak być, bo jakbym trafił Ronaldo, to chyba ciężko byłoby tutaj.
Tutaj nie możesz, tutaj nie ma Ronaldo w tych kolektorze.
No tutaj Ronaldo nie ma, ale ten, że...
Te kolektory też się zmieniają jakby co jakiś czas, więc to też jest fajne.
No spoko, że w ogóle kurde mówię, dla mnie jest fajne to, że oni faktycznie dają szansę ci na to, żebyś po prostu coś trafił, nie?
A popatrz, nawet jak nie trafisz kogoś, to możesz mieć takiego dobrego zawodnika, ale zwykłego i sobie go wyboostujesz, albo grając, albo przepalając inne karty i masz zarąbistego gościa, na przykład, nie wiem, Davis zwykły, który ma super potencjał, sobie go rozwijasz po prostu grając, nie?
No. No. Ja w ogóle otwieram kolejną piłeczkę.
A ja czekałem na ciebie, czekałem na puentę, czekałem, żeby to otworzyć.
Ale mówię, że w porównaniu do poprzedniego roku wygląda mega średnio, bo na przykład taki Mendy z tamtego roku to był taki endgame na lewej obronie, nie?
O! Ja już go nawet nie słucham w tym momencie.
Tak? Ikona?
No. <laughs> Proszę, zrób to i niech to będzie Johan.
Ojej.
Nie, Van Basten to może być. Kurczę, to nie jest Van Basten, ale to nic.
Dalej i tak zachowujesz na pewno punkt za ikonę.
A co masz?
80 overall, jest to Ben Nasser.
Czyli tak, za ikonę dostaję punkt i za wygraną rundę dostaję punkt, czyli jest 4-3 dla mnie. Trafiłem Piresa 8-5. Także mogłeś mi go skwikselować.
Ja. No, powiem szczerze, gdyby byłaby czarna, no to chyba raczej albo mamy remis, albo wygrana.
4-3, panie kolego, wysuwam się na prowadzenie.
4-3.
<laughs> Jest dobrze.
Nie fajnie, bardzo niefajnie. Myślałem, że tutaj wiesz, skoro Oliver Kahn wypadł, to dalej już będzie tylko lepiej.
No, ale kurczę, czekam na tego Van Bastena.
<laughs> Otwieram, jak coś.
Dobra, czekaj już. Jakby tak ikona po ikonie mieć. To by było fajne.
Ikona po ikonie. Teraz na przykład ikona u mnie.
Jest u ciebie?
Nie.
Już myślałem.
Właśnie mówię, że gdyby teraz było u mnie, ale to jest Anglia. Coś czarnego może?
Ja też. Złota.
Ja, kurde, chłopie, co ty robisz ze mną teraz, no? Srebrna.
No to Haller, panie kolego, 81, czyli mamy 5-3.
5-3.
I to była szósta piłka, 5-3. Dawid, no musisz się zacząć wziąć. Zacząć wziąć, tak, musisz się wziąć za odrabianie.
No, chyba moje szczęście po prostu w piłkach ewidentnie skończyło się po tym, jak trafiłem Olivera Kahna, no.
Ale stary, no masz bramkarza do końca PESA. Chłopie.
Tak, no najprawdopodobniej tak, tylko że no wolałbym jeszcze na przykład z tej paczki za chwilę nie trafić Ronaldo po przegranym, po prostu po przegranej wojnie na piłki, nie?
A właśnie, dla tych, którzy nie wiedzą, to nie jest żadna reklama, ale PES jest darmowy teraz do pobrania, więc możecie sobie sprawdzić sami. Dawid się zdziwił właśnie, jak mu napisałem.
Za fryczko.
<laughs> Dobra,
20 też była za friko przecież, chyba z tego co kojarzę, nie?
jeszcze raz.
20 też była za friko.
Była później chyba, no. Chyba ten MyClub.
No, też jako PES Lite właśnie wypuścili, czyli sam ten tryb MyClub. Dobra, jestem gotowy do otworzenia piłeczki.
Czyli to jest siódma. Siódma piłka.
To jest siódma.
Mhm.
No przydałoby się, kurde, odrobić, to jest 5-3, tak?
Nie musisz. <laughs> Nie odrabiaj, po co?
Nie no, właśnie przydałoby się Włochy.
Nie ma ikony.
Ej, co się stało z moimi piłkami, no?
Ojej, silver.
Ja tak samo.
No to zacznę ja.
To teraz, kurde, dobra, dobra, są szanse.
Tarkowski 79.
Ja <laughs> pierdzielę, jakie unlucky, chłopie. Gulam 78.
Dobrze, dobrze. 6-3, ale gość jest zrobiony.
Nie.
A zostały 3 rundy.
Robię.
Zostały 3 rundy.
No teraz musiałbym wygrać wszystkie i może trafić ikonę.
A możesz zdropnąć ikonę, no.
Właśnie, gdybym wygrał wszystkie i trafił ikonę, no to wtedy wygrywam, ale jak nie trafię ikony, a na przykład wygram wszystkie, no to wtedy mamy remis i dogryweczkę. Taki scenariusz byłby na pewno dużo ciekawszy niż to, że za chwilę trafię Ronaldo i go będę musiał squicksellować.
Jak będziesz gotów, to możemy otwierać, bo to jest paczka ósma.
<laughs> Jestem gotowy.
Dobra. Czyli decydująca tak naprawdę.
Proszę bardzo.
Musisz wygrać teraz.
Tak, jak teraz wygrasz, no to wychodzi na to, że niestety przegrałem, więc wszystkie pozostałe piłki będą Włochy.
Anglia.
Oj, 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 oj.
Glory, glory, Man United.
Czarna?
Mhm. <laughs> Glory, glory. Numer 7.
Ja, no to czyli to jest. Ja pierdzielę.
Kto gra z numerem 7 w United?
Edison Cavani, siódemeczka.
No, a ty co masz?
81 Freuler.
Ale chłop jest zrobiony, ale jest zrobiony.
Ja pierdzielę.
To jest tak, dajecie mu paluszka, a potem, a gdzie? Po łapkach, nie ma. <laughs>
<laughs> Mówię, po tym pokanie coś mi się te piłki zepsuły. Co prawda już teraz, tak jak mówisz, mam endgame'a do składu, ale no niestety boję się tego, że za chwilę po prostu otworzę i tam faktycznie Ronaldo mi się pojawi.
No, bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
I to będzie, kurde, po raz kolejny skrzydłowy, którego mi squickselujesz, nie?
<laughs> O proszę, proszę. Ej, to byłoby piękne.
Ja pierdzielę, dobra. Pay with my club coins, jestem gotowy?
Ja też otwieram już. Wiesz co, no.
Czyli teraz w sumie tak otwieramy tylko, chociaż w sumie ja mogę jeszcze to odrobić, jak na przykład teraz trafi dwie ikony pod rząd.
No ikony jakbyś zaczął dropić i tak dalej, no.
Dobra, jest Anglia.
U mnie Włochy.
Tutaj chyba...
Złota piłka.
Złota piłka, no co się stało z tymi piłkami, no?
<laughs> Zepsuli.
Zepsuli ewidentnie.
Boga 80.
20? Co to jest? A, okej. Ja mam Rodrigo Moreno.
Co masz? No. To
80, 83 Rodrigo Moreno.
83, to czyli jest 7-4.
Czy ja mam jeszcze szansę na to, żeby zremisować?
No nie, bo masz 3 punkty straty, chyba że dwie ikony dropniesz.
Nie, no jedną.
<laughs>
Win i dwie i ikona i wygrana musiałaby być.
No nie no, ikona i wygrane, no to masz wtedy 2 punkty, czyli 7 byłoby 6.
Nie, dwie wygrane to masz 2 punkty, plus ikona to masz 3 punkty, a teraz jest ile? 4, 4, 7 do 4.
Ale to była dziewiąta paczka.
A tu była dziewiąta paczka.
Tak.
O Jezus, dobra, no to w takim razie chyba jest RIP.
No, dlatego mówię, że musiałbyś dwie ikony dropnąć.
Dajcie mi dwie ikony, no. Dwie ikony mi dajcie.
<laughs> Nie mam, ja niestety nie mam.
No ja to chyba niestety też nie mam.
Znowu Włochy?
Anglia, no to jak jest Włochy, to duża szansa na to, że wygram ten pojedynek.
O. No nie no, Borja Valero.
Złoto, kurde.
Silver karta 77.
Andre Gomes. Ile overall?
7-7.
No to 81 Andre Gomes.
Czyli, panie kolego, wynik ostateczny to 7-5.
No dobra, no teraz co? Ronaldo na Quicksell <laughs> i kończymy ten pojedynek.
Ja ich muszę squicksellować, tak?
Tak, teraz ja wygrałem.
I co, teraz idziemy na creme de la creme, tak?
Jak to mówią, kłopoty Najmana, bo teraz akurat
No.
jest bardzo popularny Marcin, więc creme de la creme, panie i panowie.
Mów, kiedy otwierać.
Tą paczkę, którą otworzymy teraz, jak już wcześniej wspominałem, zawiera tylko tych zawodników. Zobaczcie, jak duża szansa jest na to, żeby trafić Ronaldo. No i niestety teraz chyba nie chciałbym trafić tego Ronaldo, bo z
Traf, Cristiano, proszę, proszę. Ej, albo wędrujcie do Włoszech.
automatu ten pan musiał pójść na Quicksell.
On już będzie miał ciepło.
Czyli Włochy mówisz?
Włochy u mnie.
Gotowy jesteś? Jesteś gotowy? Dobra, otwierasz już, widzę.
Uff, dobra. Wiem, że to nie niestety nie Cristiano.
Ronaldo? Włochy, nie! Nie, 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 dobra, to jest AS Roma chyba?
Dawać go. Kurde, nie.
Tak, to jest AS Roma, to jest siódemka z Romy. Kto to będzie? Kto gra w siódemce? Pellegrini! Oj, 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 oj.
Ile on ma? 90?
On ma 90.
To jest Inform Pellegrini.
Ja.
Ja mam Informa Hernandeza 88 na LB z Milanu.
Aj, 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 aj.
O, patrzcie, jak ładnie.
Powiem tak, obecnie to jest chyba trzeci zawodnik pod względem overalla.
Dawidku, specjalnie dla ciebie otworzę sobie jeszcze jedną tutaj.
Proszę bardzo. Ja quickselluję w tym momencie pana Pellegriniego niestety, bo taki był motyw. Jeszcze jak się utwierdzają, czy aby na pewno po prostu chcę go squicksellować, że wybrałeś czarnego, rzadkiego zawodnika, czy aby na pewno chcesz go squicksellować. No tak, przegrałem, kurde, wojnę na piłkę, więc muszę go squicksellować, no.
Dobra, ja mam. Otwieram specjalnie dla ciebie.
Ja również otworzę w takim razie, zobaczymy. Czy zrobię tak, kto trafi lepszą, quickselluję. Co ty na to?
Gorszą.
<laughs> Gorszą, tak.
No dobra.
Kto trafi? Dobra.
Zobaczmy. Włochy! Włochy! Dobra, to nie jest on. To nie jest on.
U mnie też nie. U mnie to jest Denier.
To jest Atalanta. To jest Atalanta. Toloi, Rafael Toloi. To jest chyba u mnie Quickself w takim razie. 87, środkowy obrońca.
88 Denier, środkowy obrońca. Dziękuję, jeszcze na koniec dostał takiego gonga. <laughs>
Bardzo fajnie wygląda to wyzwanie Iconic Moment FC Barcelona, bo tam, jak wspominałem wcześniej, jest Cruyff. I to też kosztuje tych 500 MyClub Coinsów.
A jest Cruyff, jest Deco, jest Kluivert.
Znaczy 100. Dokładnie.
Tu są piłkarze tylko...
Otworzę.
Nie tylko Barcelona.
No czarna piłeczka i będzie ciekawie, nie? Bo teraz w tym przypadku też to wygląda tak, że jak jest ikona, to też się pokaże na złoto?
No. Tutaj na ten kolor taki różowy jakby ci pokażę.
Okej.
Od razu.
Dobra, pierwsza Vasquez, więc w sumie bez szału.
W kolektor sobie mogę wbić i mogę otworzyć za GP.
Tam mi zostało jeszcze kilka. Kilka mi ciekawych zostało. Ło! <laughs> To będzie to, chłopie!
Co jest?
Ale różowa piłka będzie, ja pierdzielę, zobaczmy, co to jest. Zobaczmy, co to jest, czy to jest Deco, czy to jest Cruyff, to jest, panie i panowie, kto to jest? To jest Kluivert, to jest na pewno Kluivert. <laughs> Iconic moment, ja pierdzielę, co jest?
Co chłop trafił?
Elo!
A ja sobie siedzę, otwieram.
Patryk Kluivert, 90, nie? Chłopie, ale w ogóle, siemanko, byku, chciałem, czemu kurde lewą? Jest leworęczny?
<laughs> Nie wiem. <laughs>
Czemu on ma napisane, że ma 25 lat tylko?
To jest leworęczny.
Nie, bo czy on jest leworęczny, bo tak rękę wystawia, jakby chciał mi, wiesz, piąteczkę przybić, nie? Ale panie i panowie, grubiutko.
Co goś porobił.
Pozdro, byku.
Widzisz? I dobrze, że to otworzyłeś w tym momencie. A nie, i tak bym ci go nie skwicksellował. Ile on ma overall?
90.
No to nie ma szans.
Dobra, panie i panowie, panie Patryku, bardzo dziękuję za pojedynek. Szkoda, że przegrałem, ale powiem szczerze, że chyba tutaj tak czy inaczej w porównaniu do tych kart, które... Znaczy w porównaniu. Trafiłem naprawdę dobrego Patryka Kluiverta. On na pewno do składu trafi, także mega, mega dziękuję za pojedynek rewanżowy. Przypominam, że jeśli nie widzieliście pierwszego pojedynku, to wbijcie do Patryka, tam się to wszystko dzieje. No i co? Do kolejnego pojedynku, prawda?
No dziękuję bardzo, bo myślę, że jak będzie okres jakiś taki naprawdę fajnych kart, to chyba będziesz chciał rewanż, no chyba, że chcesz trzeci raz.
Mi się wydaje... Znaczy wiesz co, tutaj w kolejnym bym chyba powalczył o to, żeby faktycznie tutaj jednak wygrać ten pojedynek, ale wydaje mi się, że wiesz, co będzie dobrym okresem?
<laughs>
Jak będzie na przykład faza ćwierćfinałowa lub półfinałowa Ligi Mistrzów, bo z tego co kojarzę, właśnie tylko półfinałowych zawodników, właśnie, to może być dobre.
O, jest. Tam są takie piłki na przykład tylko półfinałowych zespołów, to też jest zarąbiste. No, to się umawiamy.
No, także wtedy chyba się umówimy.
A wy komentujcie i widzimy się kolejnym razem.
Dokładnie, trzymajcie się, pa pa, cześć, elo.